Olsztyńskie Noce Bluesowe rzeczywiście mają swoją markę i różnią się od innych festiwali. Po pierwsze, to jest festiwal, który nie ma charakteru e, takiego festynowego. Kiedyś tak bywało, teraz od tego odeszliśmy. E, publiczność siedzi w amfiteatrze, e, imprezy są biletowane, no i przede wszystkim e, wyróżniamy się ofertą programową. Oferta programowa e, za każdym razem jest premierowa, szczególnie jeżeli chodzi o gwiazdy. Można powiedzieć, że zasadą Olsztyńskich Nocy Bluesowych jest to, że główna gwiazda, ten gwóźdź programu, to jest artysta, który przyjeżdża tylko do Olsztyna, gra tylko w Olsztynie. Często jest to jedyny koncert nie tylko w Polsce, ale jedyny koncert w Europie.
Hej, hej, mała, błagam, zlituj się.
Daje się zauważyć momentalnie kapitalną atmosferę. I to nie tylko tutaj na, w amfiteatrze, tylko w ogóle w mieście. Jest taka, jest taka atmosfera, dużo y, ludzi o tym mówi, y, chodzą kolorowo ubierani ludzie z koszulkami festiwalu. Strasznie budujące dla mnie jest to, że młodzież garnie się do, do bluesa i do w ogóle tego typu muzyki. Że nie gra jakiś, przepraszam za wrażenie, głupot, tylko, tylko garnie się do tego typu grania, śpiewania i w ogóle wykonywania muzyki bluesowej.
Niegdyś Olsztyńskie Noce Bluesowe związane były z konkursem. Tych konkursów się namnożyło sporo w Polsce. Doszliśmy do wniosku, że e, będziemy mieli taką preselekcję w prezentacji tego, co w polskim bluesie jest najciekawsze. Mianowicie tą preselekcją jest coroczny ranking prowadzony przez kwartalnik Twój Blues na tak zwane odkrycie roku. I kiedy już redaktorzy i czytelnicy Twojego Bluesa przesieją tą, tą całą produkcję bluesową, mówię w cudzysłowie, myślę o zespołach bluesowych, wtedy ci najlepsi trafiają do Olsztyna i następuje kolejna selekcja, mianowicie dwa najlepsze zespoły z tych sześciu, które występują dwa kolejne dni po południu, trafiają w następnym roku na główną scenę amfiteatru, na główną scenę festiwalową i wtedy grają z gwiazdami.
To jest jedna z najlepszych publiczności, przed jaką mieliśmy okazję zagrać. Publiczność, która no, czeka na dźwięki, które wydobędą się z głośników. E, gotowa na podjęcie wspólnej zabawy. Nas to bardzo cieszy, bardzo lubimy taką publiczność, bo to daje nam zawsze trochę wiatru w skrzydła. Świetnie się gra przed takimi ludźmi. Znakomita impreza cała w sobie. Mieliśmy okazję w końcu e, popatrzeć trochę dalej, e, ogarnąć dalej wzrokiem to, co się dzieje tutaj.
E, na Starym Rynku bomba, świetny klimat. Po prostu gratulujemy wam takiej imprezy. Naprawdę świetna jest pod każdym względem.